Witajcie kochani. Spotykamy się na czytaniach miesięcznych na miesiąc sierpień. Te czytania będę robiła troszeczkę w innym rozkładzie. Będzie rozkład na każdy z poszczególnych tygodni, tak? Czyli będzie energia tygodnia, karta na co pójdzie po Twojej myśli, karta co Cię zaskoczy, o co należy zawalczyć, czemu się należy przyjrzeć. Karta na miłość, która będzie wybierana z wyroczni miłosnej oraz wyrocznia mądrości królestw, sprzymierzeniec czy wyzwanie w tym miesiącu, jaką będziecie mieli kartę, oraz słowa mocy. Będziemy czytania robić tarotem Grand Lux Tarot, a dopowiedzi, jeżeli będą konieczne, będą robione kartami tarota Wild Unknown Tarot. Dobrze, wszystkie znaki zostały wybrane losowo, także nie będą w kolejności. Może następnym razem zrobię to inaczej. I zaczynamy od raka. Tak? Nasz raczek. Tutaj kładę koło świeczuszki i zabieramy się za czytanie. Odłożę tylko karty. Karty są już potasowane, oczyszczone. Ja jeszcze je poruszę, żeby była energia świeżutka dla raka. Rak. Miesiąc sierpień. Odczyt dla raka. Sierpień 2021. Zaznaczam, że czytania są ogólne, mogą nie rezonować ze wszystkimi. Dlatego bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje, to, co nie, po prostu zostawcie. Aczkolwiek ja sądzę, że skoro trafiliście na ten kanał, to Wasza podświadomość wie, które z czytań jest dla Was najwłaściwsze. Przynajmniej tak z mojej praktyki to wynika. Dobrze. Zobaczmy, co z przełożenia. 8 kielichów. Ósemeczka, dobrze. As mieczy.
i 6 monet. To zobaczmy sobie w pierwszym tygodniu, jaka energia będzie przewodziła w pierwszym tygodniu dla raka. No i proszę. 8 kielichów. Energia odchodzenia od rzeczy, które już Was nie satysfakcjonują, które Was już jak gdyby wypełniły. Wychodzicie przez te otwarte drzwi do nowej rzeczywistości, do nowych zadań, do nowych wyzwań. Pozostawiacie część kielichów wykorzystanych, część nawet jeszcze stoi, widzicie, to jest taki pozorny komfort, który Wam dawał bezpieczeństwo, ale Wasze serce ciągnie Was ku innym wyzwaniom, które usatysfakcjonują Waszą duszę, Wasze serce, ku pasjom. Pięknie. Co pójdzie po Twojej myśli, drogi raku? Myślę, że to będzie dobra droga, bo mamy tutaj asa monet, który zapowiada rozpoczęcie, zakorzenienie, posianie nasionka pod jakiś nowy projekt, nową... To nie musi dotyczyć materii, to może dotyczyć również emocji, tak, związków. Czyli coś nowego zaczyna przejawiać się wokół Was. Nie przegapcie tego, bo energia asów jest szybka i może Wam przelecieć koło nosa, także przyjrzyjcie się w pierwszym tygodniu, co nowego Was spotyka i myślę, że to ponieważ mówimy, co pójdzie po naszej myśli, po Waszej myśli, więc na pewno tego nie przegapicie, będziecie próbowali wykorzystać tę energię. Co Cię może zaskoczyć, o co zawalczyć, czemu się przyjrzeć? Cztery miecze. Energia przystopowania, wyciszenia, przyjrzenia się pewnym nowym rzeczom, które nas spotykają, tak? Przekalkulowanie, przemyślenie, dokładne zaplanowanie. Aby to zrobić, potrzebujecie spokoju, wyciszenia, medytacji, poukładania sobie tego w głowie. Być może będziecie chcieli coś zrobić szybko, może ten as monet, który tu przyniesie jakieś nowe początki, będzie próbował Was namawiać do gwałtownych, nieprzemyślanych decyzji, a tu trzeba będzie chwilę pomyśleć, przeczekać, tak? Zobaczmy, co w miłości w pierwszym tygodniu. Co tutaj będzie w miłości dla raczka.
Mamy lustro. Przyglądanie się sobie nawzajem. Przyjacielskie przyjrzenie się swoim własnym, tudzież swojego partnera potrzebom, działaniom. Introspekcja, czyli wejście w siebie, tak? Troszeczkę bardzo ta karta rezonuje tutaj z tymi czterema mieczami, kochani. Dobrze. I co w finansach w pierwszym tygodniu dla raczka? I mamy zawieszenie, czyli wisielca. I tu pięknie też rezonuje ta karta z czterema mieczami, które były wcześniej. Energia, która mówi: spójrz na sprawy z innej perspektywy, tak? Przyjrzyj się dokładnie, zobacz, jak to wygląda z innej strony. Może ze strony twojego partnera albo współpracownika. Przyjrzyj się sprawom spokojnie, bez nerwów i bez emocji. Spróbuj zrozumieć też tę drugą stronę. Pięknie. Dobrze, to w takim razie co nam niesie drugi tydzień? Energia drugiego tygodnia. Spełnianie marzeń, kochani. 7 kielichów. Przepięknie. Dużo do wyboru. Może będziecie siedzieć i wybierać, przebierać. Może dlatego też będzie potrzebny ten wisielec wcześniej, żeby dobrze wybrać. Bardzo pięknie. Co pójdzie po twojej myśli? Król buław. Król buław, czyli pójdziecie z pasją, energią w kierunku, który obraliście, z ogromną wiarą, z pewnością siebie i z takim otwartym sercem, tak, do kreowania czegoś nowego. Pięknie. Co cię może zaskoczyć w drugim tygodniu, drogi raczku? <laughs> 10 kielichów. Mir domowy, spokój, spełnienie, zrozumienie, takie ogólne wsparcie emocjonalne też od rodziny, od partnera. Widzicie, tutaj jest rodzina, która sobie siedzi przy kominku z kotem śpiącym bezpiecznie, który się czuje bardzo bezpiecznie przy was, tak? Co was może zaskoczyć?
Fajnie. Chyba będziecie pracowicie spędzać czas, skoro to ma Was zaskoczyć akurat. Dobrze. Zobaczmy, co w miłości w drugim tygodniu. Zakończenie, które przynosi nowe początki, wzrastanie, zmianę, wolność, jakaś droga przejściowa, tak? Jakiś tranzyt. Tutaj mamy. Dobrze. To zobaczmy jeszcze, co się dzieje w finansach. Bardzo ładnie. Kochani, to od czego odeszliście, to ziarenko, które zostanie posiane w pierwszym tygodniu, podjęta przez Was decyzja w spokoju, w przemyśleniu, aby spełnić własne marzenia, aby pójść to z ogromną, fajną energią pasji i wiary w siebie. Przynosi Wam otwarcie bramy, tak? To jest trójka buław, to jest karta brama. To jest miejsce, w którym już my dokładnie wiemy, gdzie my idziemy, w którym kierunku. Czekamy tylko na odpowiedni moment, aby wkroczyć do gry, aby zaistnieć w sytuacji, którą żeśmy sobie wcześniej wypracowali, wymyślili i przygotowali. Pięknie. Dobrze, co nam niesie trzeci tydzień? Tylko czy my się tutaj zmieścimy z tym wszystkim? Musiałabym się chyba troszeczkę podnieść. Okej. Zobaczmy trzeci tydzień dla raczka. Energia. Próba uwolnienia się z jakichś okowów, z jakichś sytuacji, które są dla Was męczące, tak? Mamy 8 mieczy. To jest szukanie wyjścia też z tej sytuacji. To wyjście oczywiście istnieje. Tutaj między tymi dwoma mieczami jest brameczka, przez którą przejdziecie. Trzeba tylko zdjąć tę właśnie opaskę z oczu. Tu też ważna będzie komunikacja, kochani. Myślę, że ona będzie takim kluczem otwierającym wyjście z tych waszych myśli, które sabotują trochę całe to wasze przedsięwzięcie, tak? Trzeci tydzień będzie pod znakiem szukania wyjścia z sytuacji. Pamiętajcie tylko, że to są wasze myśli, którymi wy się sami osaczacie, tak? To nie jest rzeczywistość, która was spotyka. To są wasze mentalne bitwy. Dobrze. Co pójdzie po twojej myśli w takim razie?
Balans, to jest umiarkowanie. Piękna energia. Piękna energia. Skoro tutaj wcześniej mieliśmy problem ze znalezieniem wyjścia z sytuacji, to tutaj jest prośba od kart, aby <clears throat> posłuchać własnego serca, posłuchać tego, co Wam podpowiada intuicja. Umiarkowanie jest kartą też ochrony z góry Waszych przodków, Waszych przewodników duchowych. Jeżeli macie jakikolwiek problem, zgłoście go im. Oni Wam pomogą go rozwiązać. Proście o to. Pamiętajcie, że bez Waszej prośby te cudowne energie naszych duchowych przewodników, naszych aniołów stróżów po prostu nie zadziałają. Musicie o to poprosić, tak? I wejdziecie w ten balans, to pójdzie po waszej myśli oczywiście, wejdziecie w ten cudowny balans, w tą energię równowagi, harmonii i skończy się ta mentalna klatka tutaj z tych ośmiu mieczy. Dobrze. Zobaczmy w takim razie, co Cię zaskoczy. Czemu należy się przyjrzeć, tak? O co zawalczyć? Aha. Trzeba będzie korzystać, kochani, z własnego doświadczenia. Tutaj mamy pustelnika, który mówi, że przygląda się, widzicie, swojej drodze, którą już przebył do tej pory. Przyświeca sobie latarnią wiedzy. Będzie korzystał z tych doświadczeń w swojej dalszej drodze, w dalszych kierunkach. Czyli czemu należy się przyjrzeć, o co zawalczyć, co cię może zaskoczyć. Może cię zaskoczyć właśnie energia czy próba skorzystania ze swoich poprzednich doświadczeń. Odnieś się do tego, tak, drogi raku? Nawet może będzie taka konieczność, dlatego cię to zaskoczy, że będziesz musiał spojrzeć na to, co się wydarzyło wcześniej, jakie były wcześniej twoje reakcje lub twoje doświadczenia, które zebrałeś na dany temat, który będzie dotyczył ciebie w tym miesiącu, tak? To jest piękna karta wzrastająca. To jest karta, która mówi nam o tym, że jeżeli wejdziemy w siebie, posłuchamy swojego serca, posłuchamy swojej duszy, popatrzymy sobie wstecz, zrobimy sobie taki mały reset, tak? To ta droga będzie łatwiejsza i będzie bardziej efektywna. Dobrze. Zobaczmy w takim razie, co się będzie działo w miłości.
O, dostaniecie jakąś wiadomość od swojej ukochanej osoby, albo telefon. Na pewno ta osoba, o której myślisz, która może jest z tobą w związku, albo chciałabyś, żeby była w związku, wyśle ci jakąś wiadomość. To nie musi być <laughs> koniecznie wiadomość telefoniczna. Myśli o tobie i chce, żebyś o tym wiedziała. Czy wiedział, drogi raczku. Wspaniale. To w takim razie jeszcze co w finansach, co w waszej karierze. Świetnie. 9 kielichów, radość życia, samospełniające się życzenia i marzenia. Bardzo pięknie. Bardzo pięknie, kochane raczki. Dobrze, to w takim razie zobaczmy, co w czwartym tygodniu. Energia czwartego tygodnia, rycerz monet, energia stabilna, szlachetna. Rycerz monet idzie ku swojemu celowi nieśpiesznie, powoli, odcinek po odcinku, widzi daleko swój cel i zmierza ku niemu sukcesywnie, tak? Pięknie. W takim razie, co pójdzie po waszej myśli? <laughs> I mamy królową monet. Piękna energia stabilizacji, komfortu, praktyczności, dobrobytu. Super. W takim razie, co Cię może zaskoczyć w czwartym tygodniu, w sierpniu? Królowa kielichów. Piękna energia, piękna energia miłości takiej bezwarunkowej, matczynej. Może Was zaskoczyć wsparcie jakiejś kobiety, która po prostu będzie no, dla Was najlepszym przyjacielem, powiernikiem. Przyjdzie do Was tutaj z takim właśnie kielichem pełnych emocji, wzruszeń. Super, pięknie. Mamy dwie królowe tutaj w czwartym tygodniu, bardzo ładnie. To zobaczmy jeszcze, jak ta nasza relacja miłosna się tutaj rozwinie. Łódź. Otrzymasz to, czego potrzebujesz. Ruszysz do przodu. Podróż.
No, wpływy takie fajne Was pociągną za sobą. Pięknie. Złapiecie falę, kochani. Dobrze, w takim razie zobaczmy jeszcze, co w finansach. W finansach mamy wyciszenie, uspokojenie po jakichś zawirowaniach, po jakimś trudniejszym okresie. Jest wypłynięcie na spokojne wody. Zobaczcie, jak te dwie karty się świetnie tutaj dopełniają. Tu jest łódź i tu jest łódź. Widzicie? Ruszycie do przodu wzrastająco. No super, kochane raczki. Bardzo ładnie dla Was się ten miesiąc zapowiada. Zobaczmy jeszcze, co nam mówi, czy będziecie mieć sprzymierzeńca, czy wyzwanie, co nam tutaj Mądrość Królestw podpowiada z wyroczni. Aha. Chłopiec z wielbłądem. To będzie Wasze wyzwanie, kochani, bo karta była odwrócona. Małe kroki, prośba o pomoc. Ja zaraz doczytam. To jest numer 33. Dobrze. 33. Wyzwanie. Chłopiec z wielbłądem nawołuje, abyś zaprzestał obecnych działań i wypełnił przyziemne obowiązki. Nie stanie się nic takiego, co miałoby przyspieszyć odpowiedź na twoje pytanie. Jest to czas na to, aby porąbać drewno i przynieść wodę. Zajmij się swoim domostwem, umyj samochód, posprzątaj w szafach. Porządki wokół siebie to naturalna kolej rzeczy. Być może potrzebne są ci również porządki we własnych myślach. Pomocna okazałaby się także medytacja. No mamy tą medytację tutaj, mieliśmy w pierwszym tygodniu, tak? Te nasze cztery monety, cztery miecze, przepraszam. Prawdą jest również i to, że jeśli teraz robisz wszystkie drobne rzeczy, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, osiągniesz także te wielkie. Dzieje się tak niezmiennie, o ile nie będziesz próbować do wszystkiego dojść od razu i bez niczyjej pomocy. Kolejne przesłanie to ostrzeżenie, abyś przestał próbować osiągnąć wszystko sam, sądząc, że nikt nigdy nie nadejdzie z pomocą. Pozwól innym wyciągnąć do ciebie pomocną dłoń. Nadszedł czas, abyś przestał wszystko i wszędzie kontrolować. Kochane raczki, robimy porządek w głowach, robimy porządek wokół siebie i przyjmujemy pomoc, jeżeli ktoś nam ją ofiaruje, tudzież sami prosimy o pomoc, jeżeli jej potrzebujemy. Nie ma Zoś samosiek, działamy W kolektywie. Ale wy to, kochani, zrobicie, bo ja tu widzę, że macie właśnie w zaskoczeniu tę kobietę kielichów, tak mi tutaj królową kielichów, ona mi podpowiada, że tu będzie ogromne wsparcie w waszych zmaganiach tutaj w sierpniu. <laughs> Zmaganiach mówię w cudzysłowie, bo oczywiście energia jest przepiękna dla was na sierpień. Dobrze, zobaczmy jeszcze słowa mocy. Słowa mocy. Jak tu was wesprzeć? Mam wiele dobra do zaoferowania światu. Tak, kochany raczku, masz. Rozdawaj. Pokazuj. Pięknie. Bardzo Wam, kochane raczki, dziękuję. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnych czytaniach. <clears throat> Przy okazji bardzo Wam serdecznie dziękuję za lajki, za komentarze. To jest dla mnie też ogromna radość. Współtworzymy, zawsze to powtarzam, ten kanał razem. Ja bez Was nie funkcjonuję. Robię to przecież dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Pięknego sierpnia.